Siemaneczko, witajcie w kolejnej części ze składania silnika GY6 50. Dzisiaj zajmiemy się składaniem przekładni. Łożyska mam już tutaj zakupione. Wałek już mi też przyszedł z odpowiednią ilość zębów. Jakby się ktoś pytał, dlaczego go wymieniam. Dlatego, że ścisnąłem go przez przypadek na prasie i mi się tu zepsuł gwint. No zdarza się najlepszym. Ja nie wiem, o czym wtedy myślałem. No ale nieważne. Nie udało się i tyle. No cóż, zacznę od tego, że rozgrzeję sobie bieżnię, a potem będę Wam mówił w międzyczasie, jakie tu łożyska wchodzą i dlaczego takie, a nie inne. Także zapraszam do filmu. Ok, zanim zacznę grzać, powiem tak. <clears throat> Tutaj w to pierwsze łoże wchodzi łożysko o oznaczeniu 6203. Na starym łożysku macie jeszcze taką dopiskę P6. 6203 P6 to jest na starym chińskim łożysku. P6 oznacza jego dokładność, czyli to bicie. Chińskie łożyska muszą się pochwalić tym, że one są dokładne, a dobre łożyska, tak jak na przykład właśnie SKF, oni się nie muszą chwalić, że to jest dobre łożysko z dużą dokładnością, ono po prostu jest dobre. Dlatego nie ma tego oznaczenia. Dobra, grzeję sobie pierwsze łoże. Ach, weszło. Od razu drugie. I od razu drugie. Teraz kilka słów powiem. Tu mamy drugie łożysko o oznaczeniu 6201 i oczywiście ono też jest to P6. To są łożyska SKF-u, więc tak jak powiedziałem, tu tego oznaczenia nie ma. Dobra, dwa łożyska tutaj mamy ogarnięte. Tutaj jest łożysko z wałkiem. Wałek już tam pokazywałem, że mi przyszedł na 15 zębów, nie na 16, więc możemy zakładać. Idę sobie po łożysko. Ciepłe to? No jeszcze nie jest ciepłe nawet. <clears throat> Tutaj też jeszcze nie wprasowane, żeby nie było.
Ale dobra, bez gadania. Idę teraz po to łożysko. A teraz Wam powiem taką ciekawostkę. Nawet jeżeli byście chcieli złożyć tę przekładnię na dobrych łożyskach, jakichś markowych, to powiedzmy, że w 90%, może nie, no w 80% złożycie to na dobrych łożyskach. Ale ja tu też mam nowe łożysko i zobaczcie. To łożysko ma oznaczenie 6203A i czym ono się różni? Już Wam pokazuję. Na przykładzie na przykład faga. Nie, faga może nie. Ale może tak. Weźcie sobie inne łożysko, a nawet to chińskie niech będzie. Tu jest 6203. Tu jest stare łożysko 6203. I to łożysko jest też 6203. Ale jak sobie spojrzycie, to te łożyska nie są równe. Do czego dążę? Dążę do tego, że to łożysko, które jest na tym wałku, niestety zawsze musicie sobie kupić to chińskie, jakie jest dostępne na internecie. Ponieważ nie ma łożysk markowych 6203 o rozmiarze 17 na 42 na 12. Czyli 42 po obwodzie, 17 w środku i 12 mm oczywiście grube. Ono wymiarami tutaj pasuje po zewnętrznym, jak łożysko 6204, ale ono jest na inny wałek. Dlatego musicie sobie zamawiać specjalnie przez internet takie jedno chińskie łożysko i wtedy będzie Wam to hulać. Ja nie gadam, wrzucam to na wałek i widzimy się za chwilę. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to łożysko założę tutaj, o matko, tu, to powiem Wam tak. Jestem w domu, więc nie mogę sobie też tak nagrzewać wszystkiego gdzie co ja chcę. Mógłbym sobie włożyć na przykład łożysko do piekarnika i potem wałek do zamrażarki i potem to wyciągnąć i włożyć. Mógłbym na przykład rozgrzać samo łożysko i potem włożyć wałek. Ale ze względu na to, że nie będę robił tego termicznie, ja zrobię sobie w ten sposób. Użyję sobie tego takiej maszynki, czyli położę sobie łożysko, zaprę sobie oczywiście tą bieżnię dolną, żeby mi się tu nic nie stało i wepchnę wałek, tak jakby praską. Dobra, nagrywam to nawet, jak jeżeli bardzo chcecie. Żeby było widać numery, to tak w tą stronę. Wkładam sobie wstępnie tyle się da.
No i dobra. I teraz biorę. Dobra. W tą stronę wkładam sobie tu. Ktoś tam zapewne napisze, że kombinuję. No niestety czasem trzeba kombinować. Wygląda to w ten sposób. To jak będę wkręcał, to będę wpychał wałek. Dla tych, co mogą powiedzieć, że uszkodzę łożysko, proszę bardzo, jest zaparte o dolną, o wewnętrzną bieżnię, więc tu się nic nie stanie. Opiera się tak naprawdę całe łożysko, bo ta część tu od tej strony jest płaściutka. I tak naprawdę póki co to kręcę ręką i wałek wchodzi. Idzie jak masło póki co. A kręcę palcem. O, tu ta końcówka będzie cięższa. Biorę sobie klucz, najpierw sobie podociągam te boki. Dobra, podociągałem sobie boki. I teraz tutaj biorę sobie klucza i będę wkręcał. Widzicie? Wszystko elegancko. Nie ma rys, nie ma nic. Dociągnięte. I to wszystko. Odkręcam maszynkę i wracam na stół. I cała, że tak powiem, <clears throat> filozofia. Wałek gotowy do montażu. Wszystko elegancko. Ok, wracam na stół, rozgrzewam łoże i będę wkładał ten wałek w tą stronę. No, szmatkę trzeba zabrać, żeby się nie zapaliła.
A few moments later.
No i wszedł.
No i super. Tą część mamy tak jakby zrobioną. Została nam ta przeciwna. Ok, mamy drugą część przekładni. Tutaj wchodzą momencik. Tutaj wchodzą dwa łożyska 6, 2, 0, 1 z tym oznaczeniem P6, ale u mnie będzie bez tego oznaczenia, tak jak mówiłem, bo to jest ta dokładność. Wygrzewam, postaram się dwa łoża naraz i wkładam te dwa łożyska. Musiałem je dobić, bo niestety mi się zeskosowało. Taka podkładka gruba i podkładkę. Tutaj było podparte. Mam nadzieję, że z drugim pójdzie lepiej. Mam nadzieję, że to wpadnie bez problemu. Dobra, pomogę sobie na wszelki wypadek. Ale ciepłe, ale ciepłe. O. Dobra, doszło. Ale ciepłe. No, nic się tu nie zadziało, dobrze jest. Teraz niech przestygnie karter, ponieważ Ponieważ to łożysko będzie, że tak powiem, wciągnięte w ten, no powiedzmy sobie, w ten karterek, w ten element przekładni. Będę łożysko wciągał kluczem do środka. Oczywiście Wam to pokażę, nie? Nie będę tu nic nagrzewał, nie będę tu niczym naparzał. Znaczy wiecie, no mógłbym na przykład właśnie to podłożyć na płasko i wklepać. Też by było ok. Ale skoro tutaj jest to łożysko przelotowe, w sensie, że pod spodem, o, mogę włożyć sobie jakiś klucz, to użyję sobie tego specjalnego narzędzia. Oczywiście to nie jest narzędzie do tego typu robót, ale ja sobie zrobię takie narzędzie i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Także czekam, aż stygnie i zaraz jedziemy dalej. Oczywiście mam nadzieję, że mój plan się uda, bo już Wam powiem, jak on będzie wyglądał. Biorę sobie łożysko, a już Wam mówię, to jest łożysko 6004, zamknięte. Wydaje mi się, że czy to będzie w plastiku, czy w metalu, to żadna tam różnica. Ono będzie wciągane w ten sposób. Na to położę tą podkładkę, która zaprze nam się o zewnętrzną bieżnię. Będzie w ten sposób. Tutaj. O. Cyk. Tu w tą dziurkę od tamtej strony włożę taki ściągacz, no, który wejdzie od tamtej strony. Tylko czekam na te komentarze, że kombinujesz, kombinujesz. Tu wkładam sobie ten ściągacz. Zaraz go będę, że tak powiem, o, albo zrobimy tak, odłożę w zasadzie. Włożę sobie to. Muszę złapać klucza i to rozeprzeć. Powiem Wam, nie wiem czemu tak czasem jest, że jak się nagrywa, to zaczyna brakować polskich normalnych słów czasem. Dobra, teraz to sobie skręcam. Tutaj się musi rozeprzeć. O, widzicie? Ile wlezie. Dobra. Klucz odkładam. Teraz to magiczny sprzęt idzie pod spód, czyli tu. Wstawiam sobie, żeby było równo. Potem tutaj będę trzymał. Później biorę sobie do tego celu taki oto magiczny sprzęt.
Zapieram sobie tutaj. No i wkręcam. Łapię sobie ten dolny ściągacz. O. Aż tam nam się lekko zaprze. Dobra. Dobra, coś tam zaczyna się chyba już dziać. O. Odwracam i ustawiam tą podkładkę. Dobra, musicie mi wierzyć na słowo, bo nie da się tego tak robić wszystko naraz. No i teraz co? Teraz zapieram sobie tutaj dziesiątkę. Biorę mój klucz nastawny i będę powoli to wkręcał i mam nadzieję wciągał łożysko. I idzie bez najmniejszego problemu. Tylko no wiecie, było ze skosem, to był większy opór, no to ściągacz nie dał rady. O. Teraz już, co chciałem powiedzieć? Łożysko doszło, to i teraz sam ściągacz wychodzi. Więc wiem nawet, że wszystko doszło. Zaraz podkładka klapnie. O, właśnie teraz. I łożysko mi doszło do samego końca. Tutaj też jest wszystko w porządku. Mamy zrobione. I możemy teraz składać jedno z drugim. A więc kontynuując, jak widzicie, łożysko już jest złożone. Teraz z zestawu zimmeringów biorę sobie ten największy zimmering. Tu macie zestaw w tą czy w tą stronę. Czekajcie. No, łap ostrość. Tak się nazywa zimmering. Tu jest jego tam oznaczenie. Znaczy to jest oznaczenie kompletu zimmeringów. A zimmering, jaki tutaj wchodzi, ma oznaczenie 27. O kurde. 27 42 na 7. I wtłaczamy go w tą stronę.
Zanim tu go, ja powiem po swojemu, usadowię, nasmaruję go lekko olejem, żeby miał chłop poślizg. A potem jak będę montował przekładnię z karterem, to co chciałem rzec? No to jeszcze posmaruję dolną wargę, wewnętrzną wargę. Środek jest oczywiście też wyczyszczony. Dobra, wtyknę najpierw to z tej strony. Gdzie jest stare łożysko, żeby to dopchnąć? Dopchnę sobie starym łożyskiem. Ale wśliznął się. Jak ładnie. No, wyłaź. Dobra. No i wszedł bardzo ładnie do samego końca. Ok, wszedł. Zalega wszystko elegancko. Co teraz? Teraz bierzemy sobie całą przekładnię. Ok, mamy przekładnię. Tak, żebyście tu wszystko ładnie widzieli. Wkładamy sobie teraz zębatki. Najpierw wkładam sobie tą część, która idzie tutaj. Siedzi. Ta część tutaj. Oczywiście tutaj musi być taka jakby podkładka gumowa czy plastikowa. Nieraz jest biała, nieraz czarna, w zależności jaki tam macie model. Wkładamy tutaj. I sobie siedzi. Teraz tak. Bierzemy sobie coś do odtłuszczania, na przykład benzynę ekstrakcyjną na szmatkę. To już było czyszczone wcześniej. Odtłuszczamy. Choć to już było odtłuszczane z 5 razy, ale już leżało, to zrobię to jeszcze raz. Ok. Od razu odtłuszczę tą drugą powierzchnię. Odtłuszczone. I teraz powtarzam jeszcze raz. Tulejki. Jedna tu, druga tu.
Jest. Teraz uszczelka. Może zanim założę, wspomnę. Ja zakładam taki cały zestaw, znaczy kupuję taki cały zestaw, jak robię z WM Motors, ponieważ tu jest bardzo dużo fajnych uszczeleczek na cały silniczek. Także ja osobiście polecam, zawsze zamawiam z 5 takich kompletów, ale nieważne. No i bierzemy sobie teraz uszczelkę od przekładni CVT. Przepraszam, zębatej. Bierzemy tą uszczelkę z zestawu i zakładamy. Hops i hops. Teraz odtłuszczoną drugą część zakładamy sobie. Chwila. O, tak jak teraz. Tak jak teraz. Już tę nakrętkę ściągnę. O, i teraz jest właśnie ten czas, kiedy mogę sobie nasmarować ten. Dobra, zakładamy. Wstępnie na tulejki. I zamknięte. Teraz na drugą stronę. I zaraz Wam pokażę, jak idą śrubki, jakie długości i jakie momenty. Dobra, my jesteśmy z drugiej strony. Jak wiecie, mamy dwie długości śrub. Mamy śruby 40 M8, 40 i dwie 40. Dobra, mamy dwie 40 i te krótsze 35, 35 mm na M8. Te dłuższe idą tam, gdzie były wasze tulejki ustalające. Tutaj i tutaj. Reszta śrub, tych krótszych, idzie w pozostałe miejsca. Ok. Jak dokręcamy? Dokręcamy na krzyż, powoli, na końcu kluczem geometrycznym. W pierwszym etapie 20, w drugim etapie 22 Nm. Także bierzemy narzędzie. Na razie nie musi być specjalistyczne, żeby tylko dociągnąć, a potem będziemy dokręcać już tak, jak się należy. Klucz dziesiątka na nasadce, rękojeść typu śrubokręt i jedziemy. Wiecie, że takim typu narzędziem nie jestem w stanie tu nic, że tak powiem, no tak dokręcić, żebym coś uszkodził, ale mogę w zupełności sobie to poskręcać tak, żeby to wszystko podochodziło jak trzeba.
To nie. No wiecie, ręką jesteście w stanie gdzieś tam dokręcić 6, 7 newtonów. Oczywiście jak macie fest łapę, nie? Ja sobie na początku wezmę, ustawię klucz na 15 Nm. 15 Nm pierwszy dokręcanie. Oczywiście, jakby się ktoś chciał zapytać, co za klucz, bo nieraz takie pytanie, jest to Proxxon MicroClick MC30. Zakres jego pracy to 6-30 Nm. Lecimy. Zaczynam najpierw od tych śrub, które są z tulejkami. Klucz na 20 i robimy dokładnie to samo. Ta chyba już była. Była, dobra. Ostatni etap 22 i koniec. 22. 2, 3, 4, 5, 6 i ostatnie 7. Mamy dokręconą przekładnię. Jeszcze ewentualnie, a co najważniejsze, jak macie klucze geometryczne, zawsze po skończonej pracy zerujemy klucz. Oznacza to, że ustawiamy jego najniższą wartość początkową. Ja mam 6 Nm, więc u mnie to będzie o, właśnie to. Co jeszcze chciałem rzec? Zakładamy tutaj Simmering. Ja tutaj oleju jeszcze nie zalewam. Będę to zalewał dopiero jak cały silnik skończę. Będę chciał go zamontować. Założę jeszcze sobie ten Simmering i w tym filmie to będzie na tyle. Z tyłu tutaj idzie uszczelniacz. Już wam mówię. 17, 30, no 6.
Także smaruję go też lekko olejem dla lepszego poślizgu. Trochę tu i trochę tu. Ale ten film będzie długi. Zwykła przekładnia będzie długie jak. Okej, i siedzi. Więc przekładnię mamy skończoną. Jeżeli film Wam się podobał, oczywiście łapka w górę. Zasubskrybuj, aby być na bieżąco. No i zapraszam Cię ewentualnie tutaj do następnego filmu. Tutaj masz jak sobie samodzielnie wymienić tuleje na silniku, także mam nadzieję, że Ci się przyda. A w kolejnym filmie lecimy z silnikiem, czyli składamy tą część. Trzymajcie się i cześć.